A jeżeli zginę w okopie, odpocznę na wiecznym urlopie. Odpocznę na wiecznym wywczasie, będę czekał w niebie na kasie. Uli duli ruli, uli duli ra, nie taka to straszna jest ze śmiercią gra. Uli duli ruli, uli duli ra, nie taka to straszna ze śmiercią gra. A jeżeli zginę od szabli, nie zabiorą duszy mej diabli. Nie zabiorą duszy do piekla, bo by im po drodze uciekła. Uli duli roli, uli duli ra, nie taka to straszna jest ze śmiercią gra. Uli duli roli, uli duli ra.